Metropolia Krakowska to instytucje, urzędy, stanowiska, ale na końcu to przede wszystkim ludzie. Dziś spotkały się osoby, które tworzą Metropolię Krakowską, żeby w inspirującej, kreatywnej atmosferze, w otoczeniu Niepołomickiego Zamku zastanawiać się nad tym, co za nami, ale przede wszystkim, co przed nami.
My mamy pełną świadomość, że tworzymy stowarzyszenie i że to stowarzyszenie pracuje i to ciężko pracuje, bo to, co Państwo robicie w zespołach i urzędniczych, i eksperckich, i we współpracy z różnego typu organizacjami międzynarodowymi, to jest naprawdę kawał dobrej roboty.
Dla mnie ogromnym dzisiejszym zaskoczeniem był panel tematyczny, w którym brałam udział. Zachwyciła mnie dzisiaj pani Jowita Michalska. Zainteresowała mnie tematem nowych technologii, rozwoju sztucznej inteligencji.
Formuła organizowania raz w roku takiego podsumowania naszej codziennej pracy, organizowania Forum Metropolii to doskonały pomysł. Mam nadzieję, że Państwo dobrze czuliście się w Niepołomicach.
Może się wydawać, że to jest dosyć oczywiste, że Forum Metropolii Krakowskiej to jest taka przestrzeń, żeby spotkali się ze sobą przedstawiciele różnych gmin. To prawda, to jest oczywiste, ale odpowiedzią na taki postulat, że spotkania są ważne, jest sesja networkingowa, która odbyła się podczas czwartego forum. Sprawiliśmy, że ludzie zaczęli między sobą rozmawiać, nawet ci, którzy od dawna się znają, ale zaczęli rozmawiać ze sobą jakościowo.
Fajnie, że jesteśmy razem, bo tylko razem będziemy mogli stworzyć coś normalnego, coś fajnego i wspólnie działać w jednym kierunku dla dobra naszych mieszkańców.
Forum Metropolii Krakowskiej uważam za wielki sukces. Cieszę się z tematów przewodnich, bo mówiliśmy dużo o danych, o Smart City, ale mam nadzieję, że też udało mi się tym licznym gościom przekazać jak najwięcej swojej wiedzy.
Dzisiaj miałam przyjemność i zaszczyt zaprezentować wszystkim uczestnikom czwartego Forum Metropolii Krakowskiej tą ideę i alternatywę dla miejskiego rolnictwa, produkcji zdrowej żywności w miastach.
Za nami odkrywanie smaków metropolii, bo metropolia to smak współpracy, smak inspiracji, smak wiedzy, bo metropolia to ludzie, którzy ją tworzą. Za nami czwarte forum, a w przyszłym roku Metropolia kończy 10 lat. Zobaczymy, gdzie Was zabierzemy.